Witajcie, odkrywcy dziwactw i tropiciele zjawisk, które rzucają wyzwanie rozumowi. Zapnijcie pasy, bo wyruszamy w podróż w jedną stronę do Królestwa Niezwykłości. Myślicie, że wiecie wszystko o świecie zwierząt. Uważacie, że wasz śpiący kociak to szczyt niewinności? Mylicie się. Natura, moi drodzy, ma tak przytłaczającą wyobraźnię, że rodzi nam stworzenia, które wydają się wyjęte prosto ze snu lub koszmaru. Mówimy o mutacjach tak rzadkich, tak oszałamiających, że pojawiają się raz na 1000 lat. O zwierzętach, które sprawią, że uniesiecie brew, potem drugą, a potem zostawią was z opuszczoną szczęką. Przeszukałem najdziwniejsze zakątki internetu i nauki, aby znaleźć przypadki tak unikalne, że stały się legendarne. Historie, które dowodzą, że rzeczywistość często przewyższa najdziksze fantazje. Więc zapomnijcie o codzienności. Usiądźcie wygodnie i dajcie się zaskoczyć. Wielkie widowisko niemożliwych cudów natury właśnie się rozpoczyna. Teraz przygotujcie się na zdumienie. Numer 10. Zonkey. Gdy miłość przekracza gatunki. Wyobraźcie sobie taką scenę. Farma, osioł imieniem Martin, świeżo po karierze w cyrku, pełen nieokiełznanej energii. Pewnej nocy postanawia, że trawa gdzie indziej jest zieleńsza. I to nie tylko trochę. Ucieka, przeskakuje płoty i nagle staje oko w oko z wybiegiem dla zebr. A tam jest Giata, wspaniała włoska klacz zebra. To, co stało się potem, było, powiedzmy, niezapomnianą nocą. Hodowcy niczego się nie spodziewali. Po prostu stwierdzili, że rok później Giata urodziła źrebię, które nie było ani do końca zebrą, ani do końca osłem. Idealna mieszanka, hybryda. Nazwali go Ipo i cały świat oszalał na jego punkcie. Zonkey, oto termin. Myślicie, jak to możliwe? Otóż zebry faktycznie mogą się rozmnażać z innymi końmi, takimi jak konie czy osły. Jest to po prostu niezwykle rzadkie. Naukowcy nazywają wszystkie te hybrydy zebr zebroidami. I szczerze mówiąc, zobaczenie tego małego Ipo, który wyglądał jak dokładna kopia swojego ojca Martina, ale z charakterystycznymi dla swojej matki zebrą pasami, było jak ożywienie postaci z kreskówki. Disney chciał nawet nakręcić film. Rozumiemy dlaczego. To dowód na to, że miłość, a przynajmniej bardzo silne przyciąganie, może się naprawdę zamanifestować w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach. Nawet między gatunkami, które niby nie powinny się mieszać. Ipo udowodnił, że natura może być jednocześnie zaskakująca i niesamowicie urocza. Numer 9. Dwugłowy wąż z dwoma sercami. Żywy cud? Przejdźmy teraz do czegoś bardziej niepokojącego. Na Florydzie, regionie już znanym ze swoich osobliwości, właściciel boa dusiciela przeżył nie lada niespodziankę. Po wielu udanych porodach jego samica złożyła jajo, z którego wykluł się dwugłowy wąż. Tak, dobrze słyszeliście, ale to nie wszystko. Zaciekawiony weterynarz zrobił prześwietlenie i wtedy szok. Wąż miał nie tylko dwie głowy, ale także dwa serca. Zazwyczaj, gdy zwierzę rodzi się z anomalią, taką jak dodatkowa głowa, ma tylko jeden zestaw narządów wewnętrznych. Zwykle nie wystarcza to do zasilenia wszystkich tych dodatkowych części. Dlatego zwierzęta z takimi anomaliami często nie żyją długo. Ale ten wąż z dwoma bijącymi sercami rzucił wyzwanie wszelkim prawdopodobieństwom. To przypadek, który sprawia, że zastanawiasz się, czy to nie znak. Anomalia tak rzadka, że wydaje się niemal nadnaturalna. Wyobraźcie sobie dzielenie się swoim ciałem, posiłkami, życiem z inną świadomością zajmującą połowę waszej głowy. To jednocześnie fascynujące i przerażające. Ten wąż to prawdziwa zagadka, świadectwo złożoności i nieprzewidywalności świata żywego. Numer 8. Bezwołosy pies. Xoloitzcuintli. Strażnik dusz i narodowy skarb Meksyku. Odstępujemy od ekstremalnych mutacji, aby odkryć zupełnie unikalną rasę psów. Xoloitzcuintli, w skrócie Xolo. To nie jest przypadkowa mutacja, lecz starożytna rasa, czczona w Meksyku od tysiącleci. To, co od razu rzuca się w oczy, to niemal całkowity brak sierści. Tak, niektórzy mają trochę meszku, ale większość jest prawie naga. I uwierzcie mi, ten wygląd ma swoją historię. Xolo byli uważani za święte przez Azteków. Wierzono, że są przewodnikami duchowymi, towarzyszącymi duszom zmarłych w zaświatach. Dlatego posągi tych psów znajdowano na stanowiskach archeologicznych, a czasem chowano je nawet razem z właścicielami. To głęboka więź kulturowa i duchowa. Istnieją dwa typy Xolo. Ten całkowicie bezwłosy i ten z grzywą sierści. Ale fascynujące jest to, że pomimo ich czasem nieco onieśmielającego wyglądu, są to psy niezwykle lojalne i kochające. Są także doskonałymi psami stróżującymi, czujnymi i opiekuńczymi. Wyobraźcie sobie życie z towarzyszem, który przetrwał wieki, był uważany za boskiego i chroni was całym sobą. Naga skóra Xolo ma również niezwykłe właściwości. Jest często cieplejsza niż skóra owłosionego psa, co czyni go doskonałym towarzyszem dla osób cierpiących na bóle mięśniowe lub stawowe. To rasa z duszą, historią i więzią z ludzkością, sięgającą głęboko w przeszłość. Numer 7. Dwugłowe prosie z trzema oczami. Pojedynczy przypadek w normalnym miocie.
Wróciliśmy do anomalii fizycznych, ale tym razem z małym prosięciem. W miocie 13 prosiąt urodzonych w Chinach. Tylko jedno miało szokującą osobliwość. Urodziło się z dwiema głowami, ale łącznie tylko trzema oczami, rozmieszczonymi między nimi. To rodzaj rzeczy, która skłania do refleksji. Wszyscy jego bracia i siostry byli całkowicie normalni. Dlaczego on? Naukowcy mówią o mutacjach genetycznych, warunkach środowiskowych, ale czasem prosta odpowiedź brzmi, że natura po prostu robi dziwne rzeczy. To małe prosie, pomimo tej deformacji, wzbudziło duże zainteresowanie. Można sobie wyobrazić rozpacz hodowców, ale także naukowe zainteresowanie. Takie przypadki są niezwykle rzadkie i często tragiczne, ponieważ zwierzę ma trudności z przeżyciem. W tym konkretnym przypadku prosie nie żyło długo, ale samo jego istnienie rodzi pytania. Jak daleko może sięgać różnorodność genetyczna? I co decyduje o życiu lub śmierci w tak skrajnych przypadkach? To dwugłowe prosie jest przypomnieniem o kruchości życia i ograniczeniach reprodukcji. Jest to również przypomnienie, że nawet wśród najczęstszych zwierząt mogą wystąpić niezwykłe zjawiska. To trochę jak wygrana na loterii, ale w złym sensie, jeśli weźmiemy pod uwagę potencjalne cierpienie. Numer 6. Pięcionogi jagnię. Gdy natura daje dodatek. Wracamy na angielską wieś, do Northumberland. Podczas zwykłego sezonu rozrodczego rolnik odkrywa jagnię, które nie jest podobne do żadnego innego. Miało 5 nóg. 5. Jakby natura postanowiła obdarzyć go dodatkową kończyną. Tak po prostu. Najzabawniejsze jest to, że rolnik wcale się nie zdziwił. Widział już jagnięta z anomaliami, a ich przeznaczeniem często było nieprzeżycie. Woleli je uśpić, aby uniknąć cierpienia. Ale to jagnię, pomimo swojej piątej nogi, wydawało się w doskonałej formie i radośnie brykało. Rolnik postanowił więc dać mu szansę. To bardzo humanitarna decyzja. Nie wiemy dokładnie, co powoduje te anomalie, ale myśl o tym, że zwierzę może się dostosować do tak dużej fizycznej różnicy, jest fascynująca. Można by sobie wyobrazić, że piąta noga jest rodzajem duplikatu, częściowego powielenia podczas rozwoju embrionalnego. To jagnię stało się lokalną celebrytką, symbolem nadziei i adaptacji. Przypomina nam, że nawet przy pozornych wadach życie często znajduje sposób na przetrwanie. To rodzaj historii, która rozgrzewa serce i pokazuje nam, że natura, nawet w swoich błędach, potrafi czasem stworzyć cuda. Numer 5. Dwulica kotka. Kocia Janus. Złudny wygląd.
Kontynuujemy podróż po krainie stworzeń, które wydają się wyjęte prosto z legendy. Frank i Louis, dwa imiona, które kojarzą się z normalnością, prawda? Cóż, te dwa koty były w rzeczywistości jednym i tym samym kotem, znanym jako Kocia Janus, od rzymskiego boga o dwóch twarzach. Ten kot urodził się z dwiema wyraźnymi twarzami, co jest niezwykle rzadką kondycją. Wyobraźcie sobie szok właścicieli, ale także ich bezwarunkową miłość. Koty Janus często mają trudności z przeżyciem, ponieważ podwójna struktura twarzy może powodować poważne problemy zdrowotne, zwłaszcza w zakresie trawienia i koordynacji. Dokładne przyczyny wciąż są dyskutowane i często związane ze złożonymi czynnikami genetycznymi. Ale Frank i Louis przekroczyli wszelkie oczekiwania. Żyli około 15 lat, co jest niezwykłym okresem życia dla kota Janus. To tak, jakby udowodnili całemu światu, że miłość i troska potrafią przezwyciężyć nawet najbardziej niezwykłe przeszkody. Można by pomyśleć, że dwa mózgi w jednym ciele stworzą konflikty, ale najwyraźniej Frank i Louis żyli w harmonii. To wzruszająca historia, która przypomina nam, że piękno nie zawsze tkwi w fizycznej doskonałości, ale w zdolności do kochania i bycia kochanym, niezależnie od wyglądu. Numer 4. Foka albinos. Czarny łabędź zimnych mórz. Zmieńmy scenerię i przenieśmy się w lodowate wody Rosji. Tam foka została nazwana brzydkim kaczątkiem. I nie bez powodu. Wyglądała zupełnie inaczej niż reszta jej kolonii. Ta foka była albinosem. Wiecie, ten genetyczny stan, który pozbawia skórę, sierść i oczy jakiegokolwiek pigmentu. W rezultacie nieskazitelnie białe zwierzę z różowymi oczami, które wyraźnie odróżniało się od swoich pobratymców. Albinizm, choć rzadki u fok, nie jest niemożliwy. Jednak stanowi to znaczące wyzwanie dla zwierzęcia. Bez pigmentacji jego skóra jest bardziej wrażliwa na słońce, a oczy pozbawione ochrony mogą mieć problemy ze wzrokiem. Ponadto bycie tak innym utrudnia rozmnażanie, ponieważ trudniej znaleźć partnera. Ta foka albinos była zatem prawdziwym samotnikiem, unikalnym stworzeniem w swoim środowisku. Fascynujące jest myśleć, że nawet w naturze istnieją osobniki, które wyróżniają się z tłumu, które nie pasują do ustalonych norm. Ta foka jest symbolem ukrytej różnorodności natury, rzadkiego piękna, które zasługuje na ochronę. Mamy nadzieję, że znalazła sposób na rozkwit, pomimo swoich osobliwości. Numer 3. Prosie słonik. Tragiczny przypadek deformacji. Mamy tu przypadek, który trzeba przyznać, jest dość niepokojący. W Chinach urodziło się prosie, którego wygląd wprawił wszystkich w osłupienie. Przypominało ono nieprawdopodobną mieszankę świni i słonia, z czymś, co wyglądało jak trąba wystająca z jego pyska.
Ale to nie była trąba, tylko ekstremalna deformacja twarzy. Co sprawia, że ta historia jest szczególnie smutna? To fakt, że prosie urodziło się bez ust. Bez możliwości karmienia, jego los był przesądzony od narodzin. Żyło tylko kilka godzin. To uderzający przykład tego, jak natura, gdy zboczy z kursu, może tworzyć istoty, które ledwo przeżywają. Od razu myślimy o filmach science fiction, o potwornych stworzeniach, ale rzeczywistość jest często bardziej tragiczna. To małe prosie jest brutalnym przypomnieniem o kruchości życia i ograniczeniach reprodukcji. Ważne jest, aby przyglądać się tym przypadkom nie z próżności, ale aby zrozumieć złożoność, a czasem i okrucieństwo świata naturalnego. Jest to historia, która pozostawia nas z uczuciem smutku, ale także podziwu dla odporności innych gatunków, które widzieliśmy. Numer 2. Pies kananejski. Starożytne dziedzictwo dla współczesnych misji. Po tylu zwierzętach o unikalnych lub zdeformowanych cechach porozmawiajmy o rasie psów, o fascynującej historii i jasno określonej roli. Psie kananejskim. To nie jest mutacja, lecz rasa stworzona przez człowieka, a raczej ponownie odkryta i rozwinięta w XX wieku. Ten pies pochodzi z Izraela i jest uważany za jedną z najstarszych ras psów na świecie, z śladami sięgającymi 7000 lat. Kanany to psy pasterskie i stróżujące, doskonale przystosowane do trudnych warunków pustynnych. Są znane ze swojej inteligencji, zwinności i lojalności. Izraelscy wojskowi wykorzystywali te psy nawet do misji obserwacyjnych i ochronnych, ponieważ są czujne, szybko reagują i nie ufają obcym. Opisywani są jako obronni, ale nie agresywni, co czyni ich skutecznymi strażnikami, nie stanowiącymi zagrożenia dla cywilów. To rodzaj psa, który poprzez swoją historię i umiejętności uosabia bezpośrednie połączenie z przeszłością. Wyobraźcie sobie psa, którego przodkowie żyli obok starożytnych cywilizacji, który przetrwał tysiąclecia w ekstremalnych środowiskach. To więcej niż zwierzę domowe, to kawałek żywej historii. Numer 1. Różowa koniczyna. Nieoczekiwane piękno w świecie owadów. Aby zakończyć w dobrym stylu i być może w nieco lżejszym tonie, przyjrzyjmy się fascynującemu światu owadów. Wszyscy widzieliśmy zielone lub brązowe koniki polne, idealnie nadające się do kamuflażu. Ale wyobraźcie sobie, że natkniecie się na różowego jak landrynka konika polnego. Tak, to się zdarzyło. Ten niesamowity kolor wynika z warunku genetycznego zwanego erytryzmem. To trochę jak albinizm, ale zamiast braku pigmentu występuje jego nadprodukcja czerwonych lub różowych pigmentów. Jest to niezwykle rzadkie. Szanse na spotkanie różowego konika polnego szacuje się na około 1%.
Dlatego fotograf, który uwiecznił to cudowne stworzenie, miał niezwykłe szczęście. Problem dla różowego konika polnego polega na tym, że nie jest to dokładnie idealny kolor do ukrycia. Wyraźnie rzuca się w oczy na tle krajobrazu. To czyni go znacznie bardziej podatnym na drapieżniki. Być może dlatego są tak rzadkie. Natura nie faworyzuje jaskrawych kolorów, gdy chodzi o unikanie bycia zjedzonym. Ten różowy konik polny jest doskonałym przykładem tego, jak genetyka potrafi tworzyć nieoczekiwane dzieła sztuki. Przypomina nam, że nawet wśród najczęstszych stworzeń mogą istnieć niezwykłe wariacje, które przekraczają nasze oczekiwania i budzą w nas podziw. Numer 11. Temat dla subskrybentów. W odległej wiosce gigantyczne prosie stało się dumą mieszkańców. Mówiono, że wyrosło dzięki żyznej ziemi i trosce tajemniczej staruszki. W dniu jarmarku wszyscy zebrali się, aby go podziwiać, przekonani, że przyniesie szczęście i dobrobyt. I oto mamy to. Odbyłem naprawdę wielką podróż po świecie naturalnych dziwactw, prawda? Od uroczej zonki, przez dwugłowego węża, po świętego psa i różowego konika polnego. Natura wciąż na nowo udowadnia nam, że ma nieograniczoną wyobraźnię. Mam nadzieję, że ta podróż do serca niezwykłości spodobała się Wam tak samo jak mnie. Napiszcie w komentarzach poniżej, które stworzenie najbardziej Was poruszyło, które najbardziej Was zaintrygowało, a może które sprawiło, że zmiękliście. A jeśli znacie inne niesamowite przykłady niezwykłych zwierząt, nie wahajcie się ich udostępnić. Uwielbiamy uczyć się od Was. Jeśli podobał się Wam ten film, dajcie łapkę w górę. To nam bardzo pomaga. Nie zapomnijcie zasubskrybować nazwa Twojego kanału na YouTube i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej z naszych przyszłych wypraw w fascynujący świat natury. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w nowych, niezwykłych przygodach. Do zobaczenia!